Cześć, słuchajcie, zobaczcie, co udało nam się zdobyć. Jest to najnowszy model naszego Lidlomixa. Jest to Monsieur Cuisine Smart. Poprzednia generacja nazywała się Monsieur Cuisine Connect. Tutaj mamy najnowszą wersję, która miała swoją premierę miała szóstego grudnia tylko i wyłącznie na rynku francuskim oraz niestety tylko i wyłącznie w sprzedaży stacjonarnej. Także na chwilę obecną póki co nie jest, nie ma możliwości zakupu tego urządzenia, urządzenia w Polsce. Wiem, że w pozostałych krajach pojawi się gdzieś podobno w okolicach Świąt Wielkanocnych, jednak my już go zdobyliśmy. Urządzenie pochodzi z rynku, jak wcześniej wspomniałem, francuskiego. Otworzymy sobie, zobaczymy, co jest w zestawie, jak to wszystko wygląda. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, zerknijmy sobie tylko na szybko na pudełko, które mamy, w którym zapakowane jest nasze urządzenie. Z takich ciekawych rzeczy, pierwsze co producent wskazuje, jest to ekran ośmiocalowy. Wydaje mi się, że w poprzedniku był on mniejszy. Obsługa Google'a, czyli zgaduję, że ma jakąś obsługę z asystentem Google, współpracę. Rączka, czyli coś, co brakowało w poprzedniku, a naprawdę się sprawdza. Mieliśmy customową od jednej z firm, która drukuje takie rzeczy na drukarkach trzy D. Kolejna strona jest to szereg opisów naszego robota w kilku językach. Jak widzicie, urządzenie pochodzi z rynku francuskiego, ale normalnie mamy informacje w języku polskim. Niestety LIDL ma tylko Niemcy, Polska oraz Estonia bodajże, sklep online'owy. Na odwrocie mamy napisy pokazane, co znajduje się w naszym urządzeniu, co znajduje się w naszym opakowaniu. Samo urządzenie, koszyczek, zestaw jest tak naprawdę bliźniaczy i bardzo podobny do tego, co mieliśmy w poprzedniku. No nic, nie będziemy tego przeciągać. Zbierzemy się za otwieranie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Urządzenie jest spakowanie bliźniaczo jak poprzednik. Także otwieramy, jest ono fabrycznie nowe. Koszt tego urządzenia na rynku francuskim, ogólnie domyślna docelowa cena to jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Także jest minimalnie drożej niż poprzednik. Poprzednik kosztował chyba trzysta osiemdziesiąt dziewięć albo trzysta siedemdziesiąt dziewięć, tak?
Tak.
Jak widzicie, informacja, tak to wszystko wygląda. Dobra, słuchajcie, w pierwszej kolejności widzimy taki kartonik. Zobaczmy sobie od razu, co w nim jest. Zakładam, że tutaj będą jakieś e, instrukcje oraz urządzenia, jakieś części peryferyjne do tego Lidlomixa. Aha, tu jest nasza Varoma.
Otwórzmy ją sobie. Mamy tak, w pierwszej kolejności pokrywę. Tak ona się prezentuje. Jest bardzo podobna do takiej, do tej, jaka była w poprzednim modelu.
Wręcz identyczna.
Wręcz identyczna, zgadza dokładnie. E, niski koszyk, również bardzo podobny do tego, co było wcześniej. Oraz e, głęboki e, kosz. Tak to się wszystko składa. No bliźniaczo to wygląda, naprawdę to wygląda bliźniaczo, praktycznie identycznie jak w poprzednim modelu. Sobie odłożymy na razie, przejdźmy dalej. Teraz już chyba zobaczymy nasze e, urządzenie. Jakiś styropian. Instrukcja. No i teraz tak. E, tak to wszystko jest zapakowane, jak widzicie. Mamy tą naszą kopystkę. Weźmy sobie ją, wyciągnijmy. Jak widzicie, ona jest bardzo podobna do tego, co była w poprzedniku. Tutaj mamy gumowy element. My jakoś bardziej preferowali, nigdy z tego tak na dobrą sprawę za wiele nie korzystaliśmy. Tutaj mamy ten haczyk, tak jak w poprzedniku, do wyciągania koszyczka ze środka. Nam chyba jakoś bardziej się sprawdzała ta z Ikei. No dobra, ale żeby nie przedłużać, spróbujemy wyjąć sobie nasze urządzenie. Tutaj będę potrzebował pomocy, także wrócimy do Was już z wyjętym urządzeniem. Udało nam się wyjąć nasze urządzenie, także tadam!
Urządzenie udało nam się już wypakować. Co ja zauważam na pierwszy rzut oka, że to urządzenie jest o wiele bardziej smukłe niż poprzednik, to znaczy jest o wiele bardziej krótkie. Jednakże mam wrażenie, że jest wyższe. Jak możecie zauważyć, według mnie misa jest głębiej osadzona. To takie spostrzeżenie na pierwszy rzut oka. Na początek otwieramy pokrywę. Pokrywa chodzi bardzo delikatnie, lekko. W poprzedniej musieliśmy jednak troszeczkę siły użyć. Ja już widzę różnicę w pokrywie, że tutaj jest inna, inaczej wyprofilowana rączka. Klasycznie mamy miarkę. Chyba troszeczkę węższa jest ta miarka niż była poprzednia. Ale na pewno nagramy dla Was taki film, porównanie Monsieur Cuisine Connect kontra Monsieur Cuisine Smart. Także pokrywkę odkładam. I co mamy w środku? Motylek do ubijania i nasz koszyczek do gotowania w środku naszej misy. Koszyczek wydaje mi się, że jest bez różnicy taki sam jak był poprzednio.
Mamy teraz misę. Co ja zauważam? Tutaj są uchwyty. Tam te rączki były takie płaskie. Tutaj podkładam dłoń i podnoszę. Także to jest o wiele bardziej praktyczne. No i to, czego brakowało w poprzedniej misie, czyli uchwyt. Za chwilę owszem, będą niektórzy się skarżyć, że jest za ciężko, że jedną ręką ciężko, że nie damy rady. Dlatego wtedy jest alternatywa. Mamy dwie rączki, podnosimy dwiema. E, tutaj w misie ja już widzę, że jest e, zupełnie inna podziałka niż była w poprzednim Lidlomixie. Tam były bodajże takie kreseczki i kropeczki, która jedna kropeczka była jeden litr, dwie kropeczki dwa litry, trzy kropeczki trzy litry. Tutaj mamy fajnie oznaczone co pół litra. To bardzo ułatwi nam gotowanie. No i noże, a właśnie, zobaczmy jak noże klasycznie wypinają się i wpinają jak poprzedni, w poprzednim modelu. Zapinam, wkładam misę.
Dobrze, słuchajcie, czas na pierwsze uruchomienie naszego urządzenia. Włącznik jest tak jak w poprzedniku z boku, także pierwsze dziewicze uruchomienie. Start. Czy coś się wydarzy? Jest, pojawił się Monsieur Cuisine Smart. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że interfejs, z tego co widziałem już na jakichś filmikach zagranicznych, znacząco się różni, jest taki nowoczesny. Urządzenie podobno zdecydowanie szybciej działa. Troszkę nam wygasł teraz ekran. No taka przyjemna animacja. Eee, no i co dalej? No jest, Monsieur Cuisine. Please select preferred language. Wybieramy sobie polski. Jak widzicie, mamy angielski, angielski, niemiecki, hiszpański, francuski, portugalski, włoski, polski. Zaznaczamy. Next. Wybierz kraj. Zaskakująco, wybierzemy sobie Polskę. Dalej. Jak widzicie, tutaj na starcie od razu urządzenie prosi nas o połączenie się z siecią. Ale już widzę, że jest tak samo jak w poprzedniku. Ja mam dwie sieci, jedna dwa cztery, druga pięć gigaherców i tej sieci pięć gigaherców nie znalazło. Także tak jak poprzedni mamy dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Tutaj na chwilę przerwę, połączę się, wpiszę hasło. Sekunda. Sieć swoją wybrałem, hasło podałem, klikam zaloguj. Zobaczymy, w jakim tempie to się połączy. Jakoś mam takie wrażenie, że ten ekran co jakiś czas zaczyna nam przygasać, no ale to jest, nie wiem, być może kwestia softu. Jak widzicie, wyświetliła nam się ekran, wyświetlił nam się ekran, w którym będziemy logować się do naszego konta Lidl. Czy chcesz korzystać z naszych usług? Załóż moje konto Lidl. Zaloguj, zarejestruj się. Tutaj mam jakiś samouczek. Czy masz już konto Monsieur Cuisine?
My już mamy to konto, także wybieramy zaloguj się, podajemy adres e-mail, my tutaj się zalogujemy i zaraz jeszcze raz do Was wrócimy. Zalogowaliśmy się do naszego konta Lidl. Na starcie poproszono nas o zaktualizowanie hasła, także musieliśmy jeszcze raz powtórzyć. Tutaj mamy wymagania, logujemy się. Słuchajcie, pierwsze co akceptujemy politykę. Pierwsze co się rzuca w oczy to jest bardzo, ale to bardzo responsywny ekran w porównaniu do poprzednika. Wymagana aktualizacja, widzicie jak od razu na start pojawiła nam się nowa aktualizacja, weźmiemy sobie, pobierzemy. W poprzednim, poprzedniej wersji ten ekran teoretycznie bardzo dobrze działał, ale ten jest bardzo zbliżony do ekranu smartfona. Jest bardzo dokładny, bardzo responsywny. W miejsce, w którym klikamy, naprawdę on się klika. Ja teraz jak wpisywałem hasło, nie pomyliłem się, musiałem zmienić jedną, jeden znak, jedną literę. Bez problemu trafiłem także ekran, mega progres względem poprzednika i to już w tym momencie jak dla mnie jest coś za, przemawiającego za wymianą tego urządzenia na nowszą generację. Teraz pobiera nam się aktualizacja dwadzieścia procent, to wszystko zależy jak szybki macie internet, także poczekamy chwilę. Zbliżamy się ku końcowi, dziewięćdziesiąt osiem procent. No troszkę powiem Wam, że to trwało, jakieś trzy cztery minuty. Przy czym mamy bardzo szybki internet, bo pięćset na pięćset. No także ciekawe, czy to jest aktualizacja systemu. Tutaj mamy takie numerki dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwadzieścia jeden, jedenaście zero dwa, czyli tak jakby wersja była z drugiego listopada dwa tysiące, z drugiego, dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy informację o aktualizacji, aktualiz-, instalowania aktualizacji. No coś kręci, coś kręci. Zobaczymy, co ukręci z tego. Mamy informację, żeby nie wyłączać urządzenia podczas aktualizacji. Ale powiem Wam, że urządzenie wygląda naprawdę solidnie. Jest, wydaje mi się, że jest dużo smuklejsze. Nie wiem, czy to jest kwestia optyczna z racji tego, że ten ekran jest po prostu większy, a w tamtym ekran był zdecydowanie mniejszy, dlatego tego plastiku tutaj po bokach było więcej. Jest oczywiście informacja, że to jest Android. E, przez co, tak jak mówię, wydaje się być mniejszy, ale szczerze ciężko mi określić. Będziemy, planujemy o, instalację, instaluję aktualizację systemu, czyli podejrzewam, że teraz się Android dopiero aktualizuje. E, będziemy chcieli dla Was przygotować e, minimum jeszcze dwa, trzy filmy z tego Lidlomixa.
Dzisiaj to jest taki szybki wstęp, odpakowanie, pokazanie, co jest w pudełku, ponieważ też byliśmy ciekawi tego. Pierwsze takie uruchomienie urządzenia, poklikamy sobie zaraz po interfejsie. My też tego urządzenia nie znamy, to jest nowość, także będziemy musieli trochę poczytać, po, powspomagać się instrukcją, poklikać sobie po tym interfejsie i wtedy Wam pokażemy, jakie są wszystkie funkcje w tym urządzeniu. Myślę, że film pojawi się dość sprawnie. Dzisiaj do nas przyszła paczka i dzisiaj pokazujemy Wam taki pierwszy, pierwszy rzut na to urządzenie. Pobawimy się interfejsem, pojawi się kolejny film, no i chyba coś, co będzie najbardziej ciekawe, będzie to porównanie starego i nowego urządzenia. Lidlomix jest ogólnie sporym urządzeniem, także jego rozmiar, czy się zmniej, zmieni, zmniejszył, czy nie, wydaje mi się, że tak, ale nie wiem, czy to jest kwestia wyprofilowania tutaj plastików i optyczne pomniejszenie. Musimy sobie po prostu postawić jeden obok drugiego i wtedy pomierzymy go sobie e, normalnie miarką, e, jak to wygląda w centymetrach. Także już niedługo możecie się spodziewać takiego filmu. To jest, w, mamy jeszcze chwilę, także zachęcam do subskryp- do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. My teraz wrzucamy filmy z potrawami na święta. Pojawiły się już barszcz, uszka, ryba po grecku, pierniki. Na pewno coś w tym urządzeniu przygotujemy. Wydaje mi się, że pierwszym takim sprawdzianem będziemy chcieli zrobić kapustę z grzybami. Raz, że wykorzystamy ją na święta, dwa, zrobimy sobie i w jednym urządzeniu, i w drugim z połowy porcji. Zobaczymy, z którego wyjdzie lepsza, z którego będzie smaczniejsza i jak szybko będzie się ją robiło. Urządzenie cały czas się uruchamia. No trochę to trwa, także chyba wrócimy. O, znikło nam, Android się zaktualizował, na szczęście bezbłędnie. Znowu mamy tą informację Monsieur Cuisine. Pierwsze informacja uruchomia, aktualizacja zakończona, urządzenie jest zaktualizowane do najnowszej wersji. Mamy jakiś samouczek, który bardzo chętnie sobie przejrzymy jeszcze. Przepisy, programy, edytuj konto użytkownika, dodaj, aby zobaczyć powiadomienie, dotknij, aby przeczytać menu. Witamy ponownie. No i dobrze, tak wygląda nasz ekran początkowy. Wejdźmy sobie w programy, jakie tutaj mamy w ogóle. Oczywiście tu można znaleźć przepisy. Ciekawy jestem, czy w tym urządzeniu i w poprzedniej wersji są te same przepisy, czy nie. To też będziemy musieli sprawdzić. No i tutaj mamy waga, ugniatanie, gotowanie według własnych ustawień. Bardzo w porządku opcja. Co to jest w ogóle? Aha, czyli to sobie wybieramy, wybieramy dowolne nasze ustawienia, co potrzebujemy, ale widzę, że mamy też gotowanie jaj, wolne gotowanie, fermentowanie, przycisk turbo, tak jak w poprzedniku. Zobaczmy sobie, co to jest to fermentowanie. Temperatura czterdzieści stopni. Powiem Wam tak, interfejs jako całość wygląda naprawdę bardzo ładnie.
Programy. No i tutaj mamy już sosy i dip, dipy, przepisy, czyli jest to podzielone tak jakby na sekcje. W porządku, wydaje, jest trochę inaczej to wygląda wszystko, ale co pierwsze się rzuca, to to, że to są, to jest widok przepisów ze strony Monsieur. Absolutnie identyczne chyba to wygląda, też jest do oceny, do posortowania. Zobaczmy sobie, jakieś powiadomienia mamy w międzyczasie. Dostępna jest aktualizacja, kolejna zresztą. Weźmy sobie, wymagana aktualizacja, zaktualizuj teraz. No słuchajcie, pobieram paczkę, pobieram paczkę prawdopodobnie z przepisami. Eee, żeby nie przedłużać. Nabyliśmy, e, urządzenie kosztuje czterysta euro, to jest dostępne tylko we Francji. Eee, u nas będzie w nowym roku, u nas w Niemczech i w innych krajach będzie po nowym roku dostępne. Prawdopodobnie plotki głoszą, że będzie w okolicach, w okolicach świąt wielkanocnych. My się, my się zapoznamy z tym urządzeniem, tak jak mówiłem wcześniej, dzisiaj to jest takie szybki, szybkie pokazanie, co dostajemy w zestawie. I tyle. Jak widzicie, aktualizację, urządzenie cały czas dostaje aktualizację, ale to jest normalne, ponieważ urządzenie jest nowym produktem. Słuchajcie, dajcie znać koniecznie w komentarzach, co chcieliby, czego byście chcieli się dowiedzieć o tym urządzeniu. Czy skupić się w pierwszej kolejności na interfejsie, czy bardziej porównać go z poprzednikiem. Może coś, jakieś macie specyficzne pytania, bardzo chętnie sprawdzimy. My też się tego urządzenia będziemy uczyli, także nie jesteśmy masterami w nim. Poprzedniego, poprzednika znaliśmy bardzo dobrze, to jest dla nas zupełna nowość. E, tutaj wiem, że są listy zakupowe, e, można różnego rodzaju rzeczy przygotowywać, e, pla-, plany tygodniowe, proces gotowania, ulubione. No jest mocno interaktywny, mocno wspomagający naszą e, pracę, nasze gotowanie. Teraz tak, jak tu wejść w ogóle do menu głównego? A, i co jest bardzo fajne, co już się rzuciło mi w oczy, to jest ikonka antenki, taka standardowa, jaką znamy z Windowsa, między innymi z Androida, pokazująca, czy urządzenie jest w zasięgu sieci Wi-Fi, czy nie. Przedłużamy, pobawimy się tym urządzeniem, czekamy koniecznie na wasze komentarze, na co zwrócić uwagę, co chcecie wiedzieć. No i tym, co kupili, którzy mieszkają we Francji, w okolicach lub mają rodziny i im kupili, wysłali, serdecznie gratuluję. Widzimy się w kolejnych produkcjach i mam nadzieję, że dość mocno interaktywnie podejdziecie do tematu. Razem stworzymy fajne how to nowego Lidlomixa. Trzymajcie się, z naszej strony wszystko. Do następnego filmu już niebawem. Cześć!
Słuchajcie, jeszcze tak na szybko Wam powiem, po ponownym uruchomieniu urządzenia zobaczcie, ile aktualizacji się pojawiło. Dostępne nowe przepisy, dostępne nowe przepisy, nowe przepisy, nowe przepisy. Także czeka nas sporo, sporo aktualizacji jeszcze.